Jeżeli chcemy zarządzać formatowaniami warunkowymi, w pierwszej kolejności mogę zaznaczyć komórkę bądź też komórki, w których one się znajdują. Następnie przechodzimy do narzędzi głównych i tutaj wybieramy ikonę formatowanie warunkowe i dalej z listy wybieramy pozycję Zarządzaj regułami. W oknie menadżera reguł formatowań warunkowych możemy przeglądać te formatowania, które znajdują się w zaznaczonej wcześniej komórce. Jeżeli zmienię widok z bieżącego zaznaczenia na ten arkusz, będę mógł przeglądać wszystkie formatowania w tym arkuszu. Jeżeli zaznaczę regułę, mogę ją edytować. Mogę ją też usunąć. Wszystkie zmiany są zapisywane dopiero po wybraniu przycisku OK. Gdybym wybrał przycisk Anuluj, zmiany zostają cofnięte.